Siemano, cześć, witam was bardzo serdecznie w świecie gry GTA 5, tylko że tym razem w trybie online. Buccaneer, nie, ja sobie tryb maską, tylko że co ja tu powybieram? Sam ustawiłem maskę, mogłem w sumie jakieś sportowe coś powybierać, ale chyba jadę po prostu. A weźmy Gauntleya. Lodowa biel, niekoniecznie czerń. O! I teraz zwycięstwa dokowanie. Potwierdź, jeśli jesteście... Sorry, jeśli wam przerwałem. <laughs> Ale to może w sumie dobrze. Dajmy jakieś zakłady, nie wiem, zakład nie postawiony, naciśnij, by potwierdzić swój zakład. Damy 500, macie. Dokowanie, ja jestem gotów do gry, a wy jak? Fajnie, że jestem hostem przy... Wygrany 1, przegrany 11. <laughs> Ej, to tylko dlatego, że trafiłem na taką sesję po prostu, w której mnie tak lali, a grałem, notabene, no to chyba przez dobre 4 godziny się bawiłem. Młody kierowca, no ja jestem bardzo młody kierowca. W ogóle co sądzicie o mojej postaci? Wygląda jak wygląda, ale nie chciało mi się za bardzo zmarnować czasu na jej wykończenie. Znaczy no na początku, zanim wszedłem do online'u, to było trzeba troszkę poświęcić czasu, żeby z nią coś zrobić. Wszyscy? Ile nas tu jest? 5. No, niech rozpocznie się odliczanie. Ej! What the fuck? Yeah, nareszcie. Dobra, 2, 1, go! O, idealny start. Proszę bardzo, można? Nie wiem, czy czasem sobie nie wybrałem zbyt słabego samochodu. Na pewno był jakiś lepszy, ale dam radę. Wypad, staruchy! Kurde. Co jest? No i drugi, no jakie pedały? No możecie dać spokój? Wypieprzaj. Zdobyła pierwsze miejsce, no i co ci z tego? Heh. Ja mogę mieć któreś tam później. No trudno, nie jestem kozakiem, nie wjeżdżaj mi w drogę, ty też nie. Tu bardzo się opłaca po prostu jechać troszkę wolniej, a bezpieczniej i oni często popełniają jakieś błędy, o właśnie, i ja te błędy wykorzystuję. Tylko że tam typek już jest na początku i kurczę, on chyba już taką przewagę zrobił z nami, że to masakrę. Później nie bierzemy wyścigu, ja będę głosował za czymś innym, z jakimś deathmatchem czy za czymś, aczkolwiek strzelać to ja kompletnie nie potrafię. Chyba że automatyczne celowanie tam powłączam, to jeszcze całkiem spoko. Gdzie jest ten typek? Nie gadajcie, że on tak bardzo ucieka. Dlaczego jestem pierwszy? Wyszedł z gry. Hehehe. Ciekawe dlaczego.
Może przez mój host? Nie, ja mam zajebisty host. Co jak co, ale host jest naprawdę spoko. Nigdy na plantach się nie zdarzało tak, że ktokolwiek kurwa narzekał, że jak grali ze mną, że ktoś tam pisał albo mówił, że jest do dupy wszystko. Zawsze wszystko śmigało. To tylko ja, gdy wchodziłem do kogoś na Garden Opsy i ktoś po prostu chciał hostować z tym netem 256 kilo, no to nie za bardzo to działało. Wiecie co? Jadę w ogóle na wygraną chyba. Jadę na zwycięstwo. Kurwa, kręć to, jedź szybko. Nowy rekord osobisty. Wow! A ile mam okrążeń? Chyba 2 okrążenia. Tak, ustawiłem, dobra. Nie ustawiłem, z automatu tak było. Nie rozbijaj się, chcemy wygrać. Chcę to wygrać, mimo tego, że nas jest tylko 4, to chcę zdobyć te 12 punktów JP. Punkty JP to jest w ogóle zajebiste tutaj. Nie wiem, kto chyba nie skojarzył, że w Polsce też ta gra będzie wypuszczana, będzie publikowana i po prostu nikt tam nie był taki mądry, żeby na to wpaść. No i ja nie wiem, ja tu nic oczywiście nie sugeruję, ale jak policja, bo jakiś policjant sobie kupi GTA i BOOM! Taki jestem zajebisty, co wyścig 12 punktów JP zdobywam. Wow, jutro do pracy, kurde. Jutro 6 rano muszę na posterunek jechać, ale to jeszcze jeden meczek, jeszcze kurwa parę punktów JP muszę nabić i zaraz idę spać, naprawdę zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie oni są? Dlaczego oni są tak daleko? Takie lamusy, brawo, akurat fajnie. Choć ten pierwszy dobrze, że wyszedł, tak bym drugi jechał cały czas. Podejrzewam, żebym go nie dogonił, bo jeśli by jechał bezbłędnie praktycznie, to nie wiem, jaki on miał jeszcze wóz w dodatku. Możliwe, że lepszy, albo ten sam co ja, albo właśnie lepszy. No nie wiem, ale bym go nie dogonił. Dobrze, że wyszedł, będę miał wygraną kolejną na koncie. Tylko że to są wygrane chyba tylko z wyścigów. Z tego względu, że ja grałem na przykład deathmatche, czy tam jakieś inne rzeczy, co musieliśmy pojazd dostarczyć do swojej bazy, czy też samoloty, to to wygrywałem, ale drużynowo. I nie wiem, czy to się tak by liczyło, czy że jak to wygraliśmy drużynowo, to mi nie dodawało wygranej, czy tylko temu pierwszemu graczu z naszej drużyny, temu najlepszemu może. Nie wiem. Aha, wy tak jeździcie, okej, dobrze. Nie wiem, czy on coś... Jemu się kurwa po prostu nudzi. Tego oglądajmy. On już stwierdził, że tego nie zwycięży, więc sobie dał spokój. Ha, tak to wygląda przeładowywanie się pomiędzy graczami. Dobra, jeden typek za mną zaraz już dojechał. Teraz myślę, żeby tą sesję jakoś zwiększyć, żeby więcej graczy dołączyło. Bo tak czterech to troszkę nudno. James, proszę cię, daj już spokój.
Jest, jesteś ostatni! Aha, kto kończy pierwszy? <laughs> Z czasem 3:14, może nie jakiś zapis. 15 punktów JP ile kasy! Super. Dobra, jakieś rankingi. Dziewiąte, ranga dziewiąta wzrosła. A tu wszyscy chyba mieli wyższą ode mnie, czy nie? <laughs> Nie, miałem taką fajną sesję, że jak wygrałem, akurat ich tam było chyba 12, to wszyscy po prostu nagle w rygnie, wszyscy się śmieją. Było bardzo fajnie, mi się podobało. Przegrałeś, bo jesteś leszczem. Hehehe, dupa, fajnie, fajnie, to z Polski. To jest pozdro, pozdrawiam was bardzo. Co gramy? Co to jest? Gaz do dechy, transport towarów w potężnym samochodzie po green. Aha, wy tu chcecie, wy chcecie wyścig dalej jeździć. A zagrajmy to. Ej, no dlaczego ja nie mogę ruszać? Kurczę, za późno, miałem się zdecydować szybciej. No dobra, wyścig, jedziemy, co? Trudno. Nie mam na to za bardzo to jakby wpływu, zagłosowali. Chciałem też dać głos właśnie na ten transport, ale to tam. Dołączacie, a ja z punktu do punktu super samochody chcecie, ale będzie dym. Dajmy zatwierdź ustawienia i zapraszajcie wszystkich. Gracze z dopasowanym automatycznie. Tu lista, dawać mi wszystkich. Zapraszać ich. Dobra, chyba wszystkich zaprosić z automatu. Wszyscy dopasowani gracze. X! Dawaj! Na zawołanie. Zaraz. Jak odszedłeś? Nie możesz odchodzić. Wybieranie graczy otwarte. Graj za chwilę. Anuluj zaproszenia i nie. Ojo, wywaliło tego. Połowa zajętych oczywiście. Ale ci, co są zaproszeni, możecie podłączać. Byłoby fajnie. Chcemy sobie zagrać. I a kolejny dołącza. Dawaj next. Jest, jeszcze jeden. No, dołączajcie, ziomeczki. Dołączajcie, trzeba grać. Jeszcze ktoś. Przedłużę czas, nie wiem, zajęty. Dobra, typek jest zajęty. Tutaj wejdźmy. Dopasowanie graczy lista. Aha, ci... Czekaj, ja już chyba zaprosiłem. Chyba że jeszcze raz. A on... Dostępny sprzęt. Zaproszenie w drodze i jeszcze jedno. Ilu nas tam już jest? No dobra. Jest. Ten na zawołanie pewnie będzie zaraz. Wszyscy rangę praktycznie większą, tylko jakiś Orkatu. Orketu. O, kolejny dołącza. Sweet. Można? Można, jeśli się chce, to można. Dobra, 25 sekund. Ja czasu nie będę przedłużał, bo <clears throat> Bo nie wiem, bo tak, ten typek coś chyba próbuje do nas powiedzieć. Chyba troszkę tak. O, fajnie. Gracz dołącza. Zaraz. Czekajcie. Ej, typo z 90. Jezus, ale was się tu stało. Mój host tego nie obrobi. Ja pierdolę. Ale będzie ciąć. Muszę chyba, czekajcie, wysyłanie na chwilkę. Spasiba spasuje. Tak na uno momento. Bo to się porobiło. Nie wierzyłem, że aż tyle ludzi wejdzie. Także będzie dym! Ogólnie rzecz biorąc, jeszcze w super samochodach. Nie mam słów. Oczekiwanie na uruchomienie. Graj, ale nie mogę dać grać, bo oni dołączają. Muszę zaczekać, aż wszyscy dołączą. Cyk, cyk, cyk. I a uruchomieniu sesji 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 plus moja skromna osoba, dlatego zapraszam was bardzo serdecznie. Będzie ładna lesieka. A teraz tak, BUM! Wszystko wyjebało. Ile ich tu jest? Ja pitole. No to co, ja Zentoro jadę, nie ma innej opcji. Może nie w czerni. Weźmy różowe. Nie, weźmy pomarańczowe, jest całkiem spoko. Albo żółte. O, żółte się rzuca. Potwierdź. Wyścig żółty, starcie. Ej, kontynuuj. Wezmę sobie tu zakłady, wam dam troszkę. Kasa na zakłady tylko 4000? Bez przesady. Gotowy do gry. Wygrane 2, przegrane 11. Spoko. Zobacz statystyki. Moje, a chcę... Zobacz graczy. Sweet. 3 na 5, co to oznacza? 33 na 1? O co to chodzi? To po prawej. Nie wiem. Lecim, ludzie! Lecim, lecim. Takiej gry jeszcze nie hostowałem. <laughs> Ktoś tam ze świetną. Ja pierdolę. O w dupę. Ale będzie bałagan. Dobra, co tu zrobić, żeby... Ja spieprzam gdzieś bokiem. Ja jadę na... pod prąd zaraz. Tylko jak najszybciej mi się uda tam wjechać. Yeah! To się ściga. Mam nadzieję, że mi zaliczy ten punkt. Yeah! Spoko, zalicza. O kurwa! Macie tu zjazd? No to ładnie, ale pokazałem. Muszę nawrócić.
O ludu, mój ludu. Cóżem ci uczynił, że mnie tak strollowałeś? Było trzeba jechać normalnie. Dobra, i tak ich dogonię. Pozycja 11 na 13. Sweet. Spoko, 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 luz. Ale zwaliłem. Po prostu mój pomysł uniknięcia kolizji z tymi debilami skończył się na tym, że o, zwaliłem. Ale tu po prostu ci jeździć nie potrafią. Oni się tam będą kreszować, a ja będę się przebijał do przodu. Jak najszybciej tylko mogę. Pozycja 10 na 13. Ciekawe, jak długi jest ten wyścig. Góry Tatarwian. Tak? Tatawian. Tatawian. To nie jest Tatarian, to jest Tatawian. No rozpierdzielajcie się w końcu. Możecie czy nie? Was ścigam. Tam się już ktoś wyłożył, widzę. O Jezu, tak żebym ja się nie wyłożył. Gdzie tu trzeba jechać? Tu? Dobra. Zieloni. Siemaneczko. Już cię biorę. Zentoro, boom, 9. miejsce. Fajnie, to jest w sobie ciekawsze takie niż jakbym się miał z nimi napieprzać z przodu. To tu sobie ich powyprzedzam. Oni się atakują.
Szopkę.
Kurywa! No, na farcie, ale się udało. Mam nadzieję, że mnie nie słyszą. <laughs> Nie, nie słyszą mnie, bo tu nie mam włączonej funkcji mowy. 8 na 13 jest całkiem spoko. Wypadł stary lamusie. Skręcamy, ale on mi teraz przypierdzieli w tył. Ale dostanę strzała od niego. Ja już to wiem. O kurde. Na farcie, ale się udało. Pozycja szósta, czyli już jestem w pierwszej połówce całej ilości. Rozwalajcie się dalej. <laughs> O tak, dokładnie, kolejny padł. Pozycja piąta, czyli widzicie, nawet jak się coś zwali na początku, to można się naprawdę przebić w fajne miejsce potem. Kolejny typo po prawej stronie, chyba go minę i będę miał czwartą. Nie, on był poza mną. Jedziemy, a wy gdzie jesteście? Oj, daleko, nie dacie rady, chłopaki. Chyba że mi przywalicie i to ostro. Ej, no takie wyścigi to ja rozumiem, nie w 4, tylko kurde w 15. Luz. O, kurwa mać! No, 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 no. Jedziem. Nie puszczę cię. Nie będzie tak łatwo. Nie wyprzedzisz mnie. Mam piątą pozycję, nie wyprzedzisz mnie. Powiedziałem, jest zakręt, okej. Mówiłem, było trzeba hamować. Wiedziałem po prostu. Pała! Odrodzenie. Oni tak lubią na zakrętach przywalać wszystkim, że to masakra. Które? Siódme. No to znowu trochę straciłem, ale mam zamiar ich wyprzedzić. Ciebie na bank. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Spadaj. Ja lubię takich, co po prostu jak jestem obok nich, to oni nagle skręcają i we mnie walą. Ale tym razem mi się uda.
Może ja w was poprzypieprzam trochę. Jaki złamas! Ja pitole. Jak on to zrobił? Jak on się rozpędził tym samochodem? No i dobrze wam tak. Można? Można. Znowu siódma pozycja. Spieprzaj tym Zentorno. Kurwa, no tego nie przewidziałem. Dziewiąte. Dobra, czyli jednak jak się na początku rozwali i nie ma pierwszej pozycji, to później jest też kicha. Spieprzaj. Ósme. Trochę kasy i tak dostanę. Za to wyprzedzanie cały czas. On we mnie jak dup. Aha, chyba zdążyłem szybko. Troszkę go wykołowałem. Muszę jakoś 10 wyprzedzeń. Szacun. Muszę troszkę to ogarnąć. Jak brać te zakręty, żeby oni we mnie nie trafiali, nie uderzali. O, Zentorko za mną ciśnie. Kończy. Dobra, siódme miejsce. Ja chcę ukończyć na siódmym. Nie wyprzedzisz już mnie. Miałem piąte miejsce, było fajnie. No serio mnie nie wyprzedzisz, nie masz szans, stary. Boom! Był bardzo fajny wyścig. Naprawdę so sweet. Aha, obserwujemy. Oj, jak słabo dopiero tutaj. Coś ludzie jeździć nie potraficie. Tak jest, barierką. Spoko, to nie ja zrobiłem. Kończysz siódmy. Dość słabo. Tylko 5 punktów JP. Jak to? No ale kasy 3300. Ja się zastanawiam, ile dostał ten typek za pierwsze miejsce. Z 10 koła? Boom. Szacun stary, naprawdę wygrać z taką ilością graczy. Minus 500. Ile on dostał? <laughs> 18. O, w dupę. Było naprawdę fajnie. Gramy dalej. Teraz będzie głosowanko. Może to na go? Powtórka? Nie chcę żadnej powtórki z tego Gunwa. To jedziemy. Presja tłumu 2. Wykorzystaj rzędy słupów śmiertelnej napaść przeciwników w cieniu Mola del Perro. Nie wyłamuj się. Dobra, jeszcze wyścig. Zrobimy taki online z wyścigów. Bo przynajmniej to jest coś, co mniej więcej ogarniam, a strzelanie mi nie za bardzo wychodzi.
Chyba ja decyduję o tym, jakimi samochodami się powieziemy. Żadne sportowe. Jedziemy terenówkami. O! Można? Zatwierdź ustawienia. Samochody terenowe, moi drodzy. Wyślij zaproszenia. A i dlaczego powychodziliście? Tak fajnie się grało. Host wam nie odpowiadał? Dołącza typek. Spoko. Moi znajomi. Graj to za chwilę. Tylko ci trzej dołączą i uruchomię sesję. Bo to nas wystarczy tylu. A nas? Dlaczego podchodziliście? Dobra, mogę uruchomić. 2, 4, 6 plus ja, czyli ogólnie 7. Fajnie. Uruchamiam. Się zastanawiam, dlaczego Rockstar ma tak prosto, wszystko fajnie. Ludzi można zapraszać, nie ma z tym problemu. Wow. Online działa zajebiście. Jadę motocyklem. Jeździliśmy autkami, to może mogę teraz motocyklem pojeździć. <laughs> O, nie. Najgorzej jak ktoś pojedzie tym. Ktoś pojedzie monsterem. Nie wiem, dajmy na zakład, no trudno, ja nie wiem. Tylko jak wygram, to chyba ogarnę to, że to zwyciężę. Gotowe, 4. 5 nas jest, jeżeli znowu ktoś to coś opuścił. Trudno. Jedziemy. Rozpoczynanie akcji za 8, 7, 6, 5, 4. Jak ja go zmieniłem? Możesz sobie ten paluch wcisnąć. Wszyscy jedziecie na skuterach, na crossach. Galactic Man? Candy. Wow, ktoś wziął. Tylko że my go weźmiemy, on nas nie doścignie. 2, 1. Jak ktoś mnie będzie chciał przewrócić, to mu strzelę. Wiedziałem. O, udało się. No to mamy spokój od tego, bo on nas tak łatwo nie dogoni teraz. <laughs> Dawaj, wziąłem typa. Kurczę, to mu też jedzie praktycznie tak samo szybko jak nam te krosy. A on nas może jeszcze niszczyć. Skurwysyny, spieprzajcie. On z tego nie wypadnie. A ja jak się wyłożę, to będzie masakra. Wiedziałem! <laughs> Nie strasz mnie.
O Jezu! Dobra, troszkę mu odpuściłem. Bijcie się, no. I <laughs> dlaczego nie polecieliście? Gdzie? Tu, bierz zakręt, okej. Się szczaiłem wystarczająco szybko. Spadunek. Jak ja wezmę ten zakręt teraz tak szybko, jak ja myślę. O właśnie. Koniec. Nie macie szans. Już mnie nie dogonicie. Nie dam się. Nie dam się. Jedź drogą. Kurwa. Drogą jest szybciej. A ty poza mną? Okej. Drugie miejsce mi odpowiada. Tylko że na bank go nie dowiozę. Tak jest. Już kolejny cross za mną. Ja nie wiem, jak oni na mnie jak oni to robią. Trzeba coś naciskać szybko, żeby szybciej jechać. Czy się po prostu rozpędzić. No teraz ja jadę w sumie szybciej. Ja. Umiecie tak brać zakręty? Chłopaki? O, znowu typo. Nie atakuj mnie. Odpuść. Ja cię nie atakuję, więc ty mnie też nie musisz. Dowieziemy sobie te miejsca. Dobra. Ach. Kurczę, 1 na 7. Jakbym tak dowiózł to. Bo drugie miejsce. Mam nadzieję, że on, kurczę, zrozumie to, żeby się nie bić. Ja go nie atakuję, więc niech da mi święty spokój też. Oj, za bardzo, za dużo szutru.
Yo, you tuned in to Fly Low FM.
<laughs> Hahaha, po zewnętrznej szybciej. Kto jest lepszym kierowcą?
We sent our pirate signal straight out to you, beautiful listeners out there, man.
No kto? O kurde.
From the underground to the mothership, we bless that ass with cosmic energy.
<laughs> Ej, tak we mnie wjechał.
Hey, let me check in with my man Hannibal down on the street.
Nope. Ej, z tego mogę zrobić tyle live'ów, że to masakra cały czas. Spieprzaj, dziodu!
I got bleach from Sprunk. Why is Sprunk bleeding me?
Nie, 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 nie. <laughs> Tylko tyle. Naprawdę było dobrze. Ojej. Dobra, i słuchajcie, to tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja nakręcę drugą część tego live'u, to znaczy nie live'u, tego online'u. Po prostu będzie część pierwsza teraz do teraz, te 20 parę minut i część druga, no, odcinek kolejny, tak jakby, tak, dlatego w sumie teraz to tyle. Trzymajcie się gorąco, cześć, na razie, pa, będziemy sobie kontynuować później, tylko jeszcze zobaczę, ile kasy dostanę. A ten stoi wyjebka.
Kończysz drugi. Jak przykro. Czas 3 minuty. No naprawdę troszkę mi brakuje. Lepiej od niego jeździłem. 4000. Mi pasi. 10. ranga wzrosła. Także okej. Szacun stary. Przegrany w zakładach 400. On miał lepszego kłada, jak mi się wydaje. Serio, dobrze. <laughs> Fajnie było. Dobra, słuchajcie ludzie, no to tak jak mówiłem, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie panie, w kolejnym, tylko w kontynuacji.